Jedną z takich kontrowersji w ostatnim czasie, o której pisały także media ogólnopolskie, to była kwestia wstrzymania w obrocie jednego z leków na ból gardła, który jest dostępny w obrocie pozaaptecznym. Główny inspektor farmaceutyczny wydał decyzję o jego wstrzymaniu. No i okazało się, że nawet kilka tygodni po wydaniu tej decyzji z rygorem natychmiastowym, ten lek w tej serii cały czas gdzieś tam na półkach w sklepach był dostępny, pacjenci mogli go kupić. No i teraz pojawia się pytanie, czy ta sytuacja nie pokazuje tak naprawdę kolejnego problemu z tym pozaaptecznym obrotem lekami.
Jak w każdej kontroli rynkowej, czy też właśnie w każdej sytuacji, ważne jest, żeby się uczyć na błędach. Także z naszej perspektywy jest to akurat obszar do weryfikacji, do sprawdzenia, czy wszystko działa zgodnie z założeniami. Procedura wstrzymania i wycofania jest bardzo kluczową i ważną dla całości rynku i to powinno być bezwzględnie przestrzegane. Tą świadomość podkreśla również Główny Inspektor Farmaceutyczny i rozpoczęły się już rozmowy z przedstawicielami branżowymi tych właśnie punktów sprzedaży, które nie w trybie natychmiastowym wstrzymały produkt w obrocie i nie zdjęły, i mogło dojść do sytuacji, że dzień czy dwa po komunikacie głównego inspektora produkt znajdował się na półce. Także to jest cenne doświadczenie, nikt go nie bagatelizuje.